Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja mam na imię Edward i zajmuję się fotografią przyrodniczą. W dzisiejszym odcinku jestem na urlopie, więc zabieram Was nad Jezioro Ciche, nieopodal Jeziora Łagowskiego. Zobaczmy, co tam czarującego kryje się w gęstwinach lasu oraz nad samym jeziorem. Co do sprzętu, jaki dzisiaj zabrałem, to jest bez zmian. Czyli standardowo 300 mm f2.8 z telekonwerterem 1.7, co daje nam 500 mm f4.8. Do tego wjeżdża Nikon Z6 w wersji drugiej oraz nowo zakupiony namiot z siatką maskującą. Do tego wjeżdża inny statyw plus reszta gadżetów, jakie zazwyczaj zabieram na taką wyprawę. Hola hola, już byście chcieli wszystko mieć na gotowo. Niestety nie jest tak. Zanim wybrałem się na wyprawę, musiałem zrobić kilka klatek, by przetestować sprzęt, czy wszystko gra tak jak trzeba. A że akurat koło domku, który wynajmowałem, przylatywały śpiewaki i obgryzały różne owoce. Więc mogłem kilka fotografii zrobić oraz kilka sekund nagrać takowego ptaka. A przy samym wyjściu oczywiście pojawiły się dwie sarenki, które niczego nie robiły sobie z przechodni, którzy chodzili sobie dookoła, a one na spokojnie mogły sobie konsumować świeżą trawkę. Tak czy siak ja przetestowałem sprzęt, zwierzęta nie były niespokojne, więc nadszedł czas na ruszenie w trasę. Nie wiem jak wy, ale ja czasem mam tak, że jak chodzę po nieznanym terenie, nieznaną asfaltówką dosyć mocno zaniedbaną i widzę po lewej czy prawej stronie drzewo jabłoni oraz jakichś takich specyficznie dziwnych śliwek, to nie ukrywam, przypominam sobie młode lata, jak się chodziło na szaberek. No i oczywiście podjadam te owoce z myślą, że człowiek się starzeje. Tak czy siak ja szedłem dalej z myślą na jakieś pozytywne, ładne kadry. Poleciał. Poleciał sobie koziołek. Dzień dobry, moi mili. Witam Was w kolejnym już urlopowym odcinku. Dzisiaj jestem w miejscowości Łagów, gdzie przyjechałem sobie na tydzień odpoczynku.
No i przy okazji wiadomo, jak to ja wziąłem sobie full sprzętu. Chyba najwięcej sprzętu wziąłem z dotychczasowych wypraw. A to za sprawą tego, że mam jeszcze dwa małe jeziorka, które chcę zwiedzić. No i w dniu dzisiejszym zmierzam na takowe. Nie powiem wam nazwy, bo zapomniałem, ale generalnie jest to jeziorko mniejsze i bliżej mnie, bo jest około 2,5 km ode mnie. Ale oczywiście jak to ja musiałem troszeczkę zboczyć z trasy i poszedłem całkowicie naokoło, więc wyjdzie mi gdzieś około 4 km. No i idę takim właśnie, jak widzicie, wąwozem. Takim, że z jednej strony i z drugiej strony jest wyższy, że tak powiem, wyższe pobocze. No i pedałuję w tamtą stronę. Tam zaraz będzie pewnie jakaś leśna droga i myślę wbić się na nią i doprowadzi mnie ona aż do jeziora. Także mam ze sobą na plecach namiocik, ten mój nowy z siateczką, który dzisiaj będę testował po raz drugi. I oczywiście mam jeszcze w zanadrzut nową siatkę, którą po prajsach za naprawdę bardzo, bardzo, bardzo małe pieniądze kupiłem wiadomo, na jakimś tam chińskim sklepie. No i wziąłem ze sobą szal, który praktycznie już teraz cały czas zabieram. Wracając do jeziora, mam nadzieję, że jest tam masa zimorodków oraz innych ptaków, bo od lokalnego coś mi właśnie przebiegło drogę asfaltową. Dosłownie tam, na zakręcie. O, drugie coś. Cholerka, cholerka. Dlaczego ja mogę się tylko załapać na jakieś końcówki czarnych istot, które przebiegają przez asfalt? Ale nie wiem, może na nagraniu się nagrało. Tak czy siak, to był chyba bażant, jak się nie mylę. Bo tylko końcówki ogonu widziałem.
No i ekstra jest. Wracając do właśnie tego jeziora, to mam cichą nadzieję, że będą tam ptaki, bo od lokalnego wędkarza się dowiedziałem, że jest tam sporo ptaków. Ale tu jest obłędnie. I to jest chyba ta droga, poczekajcie. Ale tu jest petarda. Już widzę mokre nogawki. Poczekajcie. No dalej. Tak, to jest ta droga. Nie, to nie jest ta droga, ale mogę nią iść. To nie jest ta droga, ale równie piękna jest. Sami zobaczcie. Prawda, że obłędna? Jest taka duża, ale to bardzo duża przestrzeń, gdzie miałem wczoraj taką cichą nadzieję, że kiedy się zjawię tylko z tamtej strony, z drugiej całkowicie, to będzie jakaś łania z jakimś bykiem pięknie na tej polanie. Niestety nie widzę żywej duszy. Obłędnie tutaj jest. Piękna polana. A ja zmierzam prościutko nad jezioro i będę mógł najprawdopodobniej walnąć glebę w moim turbo mega świetnym namiociku.
Właśnie po drodze napotkałem na fajną grupkę żurawi, która sobie buszuje, że tak powiem, w swoim naturalnym środowisku. Ja jeszcze mam spory kawałek do jeziora, ale postanowiłem się zatrzymać i tą chwilę uwiecznić na matrycy aparatu. Oczywiście po to, by móc wam pokazać, w jak pięknym środowisku żurawie sobie przebywają. Miejsce, w jakim są, to jest to taka dosyć, że tak powiem, <clears throat> taki wąwóz, gdzie on jest zalany wodą. Zapewne tutaj kiedyś była woda przede wszystkim. Niestety przez tę suszę wszystko, że tak powiem, wyschło i są tylko poszczególne oczka wodne, które widzieliście na przebitkach wcześniej. No nic, jeszcze chwilkę je nagram. Być może jak będę szedł do przodu, będzie troszeczkę inny kadr. Uda się je sfotografować. I idziemy nad jezioro z powrotem. Słuchajcie, jest lis. Na polu sobie. Chyba zacznie polować, tak? Ale niesamowite. Coś pięknego. Zrobiłem 5 kroków, spakowałem plecak, a się okazuje, że w tym wąwozie jeszcze na wzgórzu spaceruje sobie lis, który, jak widać, poluje. I chyba dobrze mu to idzie. Idzie w moją stronę. Ale grubo. Ale jest bliziutko. Zobaczcie.
Uciekł. Już zobaczył mnie. Chyba był zbyt blisko. Jak widzicie, założyłem sobie kamuflaż na obiektyw, by móc być jeszcze bardziej niewidocznym, ale jednak nie oszukałem chytrego lisa. No nic. Zaczyna być pompa, więc ja zmykam dalej. Słuchajcie, słuchajcie, ja już dotarłem nad te piękne, ale to naprawdę bajecznie piękne jeziorko. Nie jest duże, z tego co widziałem na mapach, ale po przyjściu jest nawet dość spore. Jest masa grążeli oraz kapelonów, więc teraz będę szukał takiego miejsca z jak najniższym brzegiem, oczywiście jak najmniej bagnistym i przy okazji, żeby było jakieś powalone drzewo, jakieś suche gałęzie, by być może, jak nie uda się wyczaić żadnego wodnego ptaka typu perkos, jakiś rzadki gatunek, kurcze, kaczki, czy innego wodnego ptaka, no to będę musiał chociaż zimorodka sfotografować. Także idę jeszcze w tamtą stronę, bo przyszedłem z tej strony, minąłem pana wędkarza, który powiedział mi, że co nieco tutaj pływa. Myślę, że się troszeczkę nie zna, ale staram się mu zaufać. Z oddali było słychać piszczącego jastrzębia. Jak widzicie na załączonym obrazku, to jest screenshot telefonu i jest jastrząb, także może się uda jastrzębia ustrzelić. Jeśli nie, to chociaż posłuchamy, jak sobie piszczy. Dobra, nie przedłużam. Szukam miejscówy na postawienie namiotu. Znalazłem potencjalne fajne miejsce, mianowicie jest dosyć niska perspektywa, nie taka niska jak oczywiście lubię, ponieważ jest tutaj bardzo mocny teren bagnisty. Już Wam pokazuję, jak miejscówka wygląda. Tu mam miejsce na położenie po długości namiotu, a tutaj mamy tak wyglądającą perspektywę. Tu mamy 2-3 kijaszki, na których mam nadzieję w najbliższym czasie siądzie zimorodek. Jeśli nie, no to trudno.
Po lewej stronie tutaj całej tej wody mamy masę kapelonów. Niestety w tamtą stronę nie udało mi się dotrzeć, ponieważ jest tam już naprawdę miękko i nie mam sprzętu, by przemierzać tego typu bagniska. Tak czy siak, ja rozkładam się tutaj z namiotem i jak już rozłożę, to z miłą chęcią wam to pokażę. Także biorę się za rozkładanie i oby na tym akwenie coś naprawdę obłędnego dzisiaj było. Dobra. Tak to mniej więcej wygląda. Już się zglebowałem, ale trochę woda podchodzi w namiocie, więc zobaczymy, jak to będzie. Na razie aktywności ptaków brak. Przedpole piękne. No, czekamy, aż coś w przeciągu kilku godzin się zjawi. Od 2 godzin jest tylko pisk jastrzębia. Słuchajcie, od 2 godzinek kompletnie nic się nie dzieje, prócz kaczek krzyżówek, które zdążyliście zauważyć.
Nie ma kompletnie odzewu żadnych ptaków wodnych. Ale co ciekawe, w oddali co dosłownie 5-10 minut słychać pisk jastrzębia. Być może to młode nawołujące matkę. Nie wiem. Za parę minutek się stąd będę zwijał i postaram się pójść w kierunku pisków, by móc na troszeczkę takim terenie szerszym zaobserwować tego ptaka. No i przy okazji wam pokazać. Czy się uda, nie mam bladego pojęcia. No ale cóż, tutaj się kompletnie nic nie dzieje, choć miejscówka jest naprawdę obłędna. Przeliczyłem się trochę. Na szczęście lisek oraz sarenki i żurawie nadrobią, mam nadzieję, ten odcinek. Tak czy siak ja się powoli będę zwijał i zmierzał w kierunku jastrzębia. Po przejściu na drugą stronę jeziora okazało się, że jastrzębia już nie ma. Jego dźwięk umilkł. Po przeglądnięciu jeszcze lornetką po jeziorze oraz teleobiektywem nie ukazało się nic ciekawego. Więc spakowałem resztę gratów i ruszyłem w stronę domu. Tym bardziej, że światło już było niekorzystne. Jak to na koniec odcinka serdecznie dziękuję Justynie oraz Grzesiowi za wspieranie mojego kanału. Jeśli jesteś nowym widzem, to zapraszam do subskrypcji oraz zostawienia łapy w górę, jeśli materiał się podobał. Trzymajcie się i do kolejnych materiałów. Cześć!